Numer 3. U Grip Edge 5780 czarna to składana kłódka, która jest praktyczna, wytrzymała i solidna. Kłódka jest wyposażona w małą walizkę, którą można zamontować w miejsce klatki na butelki. Konstrukcja z siatki umożliwia kompaktowe składanie. Według wielu użytkowników ten model chroni bardziej niż inne i dlatego jest ulubionym rozwiązaniem wielu osób. Jest również lekki, przenośny, trwały i zawiera dwa klucze. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer 2. Jest nie tylko trwały i wykonany ze stali, ale także wyposażony w pięciocyfrową kombinację numeryczną, dzięki czemu nie trzeba nosić przy sobie kluczy. Kolejną zaletą jest to, że dzięki pokryciu roweru tkaniną nie zostanie on uszkodzony ani porysowany podczas użytkowania. Jest to również prosty i skuteczny system, który trudno będzie zepsuć bez połączenia. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Jazda na rowerze jest wspaniała, ale pozostawienie go gdzieś zaparkowanego może oznaczać, że ktoś może go zabrać i zostaniesz bez transportu. Aby temu zapobiec, możesz użyć blokady, takiej jak ta, która dzięki wysokiemu poziomowi bezpieczeństwa i trwałej konstrukcji zapobiegnie kradzieży roweru. Ma konstrukcję odporną na przecięcia i jest odporny na rdzę. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.